Hej, hej, z tej strony ExtraWojtas, a dzisiaj będziemy sobie grali, w sumie nie będziemy sobie grali, tylko dam wam tutorial, jak odpalić na przykład, żebyście widzieli sobie tutaj znaczek kroków, tutaj znaczek kto się bije obok, po prostu wizualizację dźwięków, to się bardziej zawodowo, że tak powiem, nazywa. Ale zanim, napiszcie mi w komentarzach, jaki plecak najbardziej do Skywalkera pasuje. Ten z jakiegoś tam, a to z tego zestawu z karnetu tego, ten jego podstawowy, Dartha Vadera plecak, ten robocik, czy taka pelerynka? Napiszcie, bo ja już sam nie wiem, teraz używam dużo tej Dartha Vadera, ale nie wiem, czy to pasuje. No i tak, już przejdźmy do samych ustawień. Dobrze, wchodzimy wiadomo w ustawienia i to było chyba w dźwięku, nie, to nie było w dźwięku, dobrze, to się wchodziło, wydaje mi się, w, poczekajcie widzowie, niech ja sprawdzę, wizualizacja, wchodzicie w dźwięk, ten głośniczek i schodzicie do właśnie dźwięk i wizualizacja tych efektów dźwiękowych. I wy macie pewnie na wyłącz, ja daję na włącz, klikam A, żeby zastosować, no i klikacie Escape i macie. Zapraszam do ostatniego poradnika, bo nagrywałem, jak zmienić, żeby mieć to piękne tło w tle. No i zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem i lajkowania kanału. Już za niedługo następne odcinki. Trzymajcie się i cześć.